W poprzednim odcinku. Niespodzianka. Myśleliście, że co, że tak sobie przepadniemy?
No nie, kamyki tak zwany.
Ja bym to nazwał biczem. Prowizorycznym, bez kolców, bez pokrzyw. Nie ma, ale to nie. Nareszcie czas to skończyć. W 2019 roku. Jeszcze nie było pandemii. To był najszczęśliwszy rok mojego życia i nawet takie cymbały jak wy tego nie zepsujecie. Nie możemy im ustąpić. Do wody z nimi. Naprawię. Nie pozwolimy wam zmienić przeszłości.
Można by.
Widzisz to, co ja? To jest teraz, to jest... Nie, znaczy to też. To są drzwi do teraźniejszości.
Wchodzimy.
Jeśli nie może, ale nie możemy ich tu zostawić. To byłoby nierozsądne. A policja ci na pewno uwierzy. Z mocami czasu. Wiesz, co jest... Wiesz, co jest zabawne? Że w przeszłości jesteśmy w stanie ich zniszczyć. Jeśli szybko ich zaraz nie pokonamy, to stracimy drogę do teraźniejszości na zawsze. Bo zmierzamy ku przyszłości.
Mam pomysł. Nie!
Puszek został.
Ja tu zostanę.
Ale tak nie można. Będzie nie wolno. Jak wrócisz?
Macie portal.
A ty nic nie masz.
Czas. Odkładam wrócenie do teraźniejszości na jutro.
No super. Jak zwykle jakieś filozoficzne.
Uciekajcie, portal się zamyka.
Dobra, jak szczekniesz. Halo.
Bo cię wepchnę tam zaraz.
Jak szczekniesz. Halo.
Czas to w końcu zakończyć.
O.
Gdzie my jesteśmy?
Sprawdzą datę. Jesteśmy w teraźniejszości. Udało się. 2022 rok.
Ale nie udało się w pełni.
To nie. Nie ma Adriana.
A gdzie jest Puszek?
Tylko my. Dwójkę, Rika i ja. Czyli team.
Mam plan.
No. Wykonasz go sam czy ze mną?
Mam mocy czasu. Wprawdzie już nie działające. Musimy je zniszczyć. To po pierwsze.
No to dawaj, te mocy czasu ja gonga im sprzedam się
A po drugie,
No.
musimy się przecież dowiedzieć, gdzie zniknęli.
Jedyne wiem to, że Adrian odłożył teraźniejszość na jutro.
To tylko filozoficzne powiedzenie. Niestety to nie będzie praktyka.
Wiem, że tylko jak ostatni raz go widziałem, to on walczył z nim.
No, tylko że to było 3 lata temu jakby. Tak jak.
No, 2020 rok. Nie, dobra.
Myślę, że nie można nazwać tego zwycięstwem.
On tu stał. Tak. Ostatni raz go tak widziałem. Weszłem do portalu. Ale jego hulajnoga stoi.
No bo hulajnoga się przeniosła jakby.
Zobaczmy, czy działa ten przycisk. Może działał.
Tajna funkcja była przecież jednorazowa.
No nie no. O, przynajmniej dzwonek działa.
To jest jednorazowa funkcja. Myślę, że nie można tego nazwać zwycięstwem.
Dobra. Niech sobie radzą, a my idziemy Do McDonalda. Dobra?
Ty mówisz serio?
Pociągamy cię.
Ale od jutra spróbujemy znaleźć sposób, by wrócić do roku 2019 i potem jeszcze z niego wrócić z nimi do teraźniejszości.
No. A co ja ci pisałem?
My...
Nie.
Spokojnie, w szałaście zostało sporo naukowej wiedzy o przenoszeniu się w czasie.
A sobie pomyśleć, że zaczęło się od Nieustraszonego. Teraz jest głównym czynnikiem czas. Co będzie później? Co będzie później? Ja tu chcę myśleć. Później, później.
Wiesz co?
Dobra, może w Nieustraszonym wygraliśmy ich szkolnikiem, ale
Z królem kałamarnic poszło też nam jakoś nie najlepiej.
teraz to już taki nie jest fajny.
Przy królu kałamarnic straciliśmy dziadka Puszka. Teraz Puszka, jego właściciela. A zabawne jest to, że Nieustraszony i Puszek to bracia.
O my goodness, no. Po co?
Dzisiaj idziemy na jedzenie, a jutro
Po co, bo ja głodny.
spróbujemy znaleźć jakiś sposób na to.
Dobra, szkoda.